Siemanko, kochani widzowie, z tej strony Gargamel i jeśli oczywiście ze mną.
Maxium, elo, siema.
Siemanko, e, siemanko, kurwa znowu. Dobra. I chcielibyśmy dzisiaj wystawić krótki gameplay z minigry The, The Walking Dead, tak. E, The Walls. Będzie to... Po, jak kto nie wie, tryb polega na tym, że mamy piętnaście minut na zdobycie jak największej ilości surowców, zbrojenia się. I- No i idziemy do boju, między innymi drużynami. Dobra, żeby, żeby was nie nudzić, e, Maxium, co zdobyłeś właśnie?
Jajeczko.
Dobra, chodź do naszego miejsca, gdzie zawsze kampiliśmy, tej chatki.
Kurde. Pieprzony ham. Co ham?
Poczekaj. Daj ho.
Tam, gdzie ty jesteś?
Masz chatkę z zbożem? Chciałbyś, ziomuś, chciałbyś.
Ej, no, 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 dobra, poczekaj, bo ja jestem w zamku.
Won mi stąd, won mi stąd, ziomuś. Wiesz, jaki ziomek nam kradnie warzywa? Mama nie wychowała. Dobra, ziomale. Ziomuś, gdzie jesteś? Dobra, o, gdzie jest ten ziom? Dobra, nie wiem, gdzie dojść po las. Dojdź, Maxium.
To ładnie mylić z jakimś dojściem.
Dobra, tu robię, robię tam kilofa, nie kilofa. Kopię tam już dziurę. Tutaj się kopiemy.
Ej, czekaj, czekaj, dobra, podbiło. Ja do ciebie idę, bo już wiem, gdzie jesteś. Zanim do ciebie dojdę, to zawsze potrwa.
Spokojnie.
Mm.
Trochę potrwa z pięć minut. Dobra. A ta dziura ma być...
Ja bym się cały zamek... No nie, cały zamek dookoła muszę przyjść.
Jesteś frajerem, to ci powiem.
No, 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 to jeszcze... O, jestem, jestem! Nie.
Wiem, że nie o te ludzi, jakby ludzie się pytali się czemu...
Zaraz będę, zachodzę z zamku, zaraz będę.
Dobra, to jakby co, zamknij drzwi i skacz do dziury, której wykopałem. Nie właśnie, dobra. Jeśli się, jeśli się ciekawi, e, czy filmik pojawi się także u Maxiuma, niestety nie, bo Maxium nie nagrywa, a ma swój komputer.
No, spadłem. Ała.
A jaki masz? Nie, dobra, bez przesady. Nie będziemy go obrażać. Siema.
Hmm.
Masz craftinga, zrób se kilofa i ho kopać.
Nie mam kilo.
Ej, a tu skrzynki dropią może z tego wiesz czego. Są jakieś?
No.
Ha, bo ten serwer. Pamiętajcie ludzie, jeśli się spodobało, łapka w górę, komentarz i subskrypcja. Będę wdzięczny.
I komentarzy dużo.
Pa, jakiś ziomuś tam skopie, widzisz to?
Gdzie?
No tam taki nick jest, jakiś tam gościu. Ej, ty to widzisz? Zielonych już nie ma.
Dlaczego?
Wszyscy zostali zabi- wszyscy się zabili.
<laughs> O, troll.
Widać, że idioci.
Zrobię... Piecyk jest zrobiony.
Jest, dobra, zrobiłem na złota piecyk.
Bo ja... Ej, masz drewno?
Eee, może dwadzieścia.
No dawaj. Bo potrzebuję patyki. Dwa patyki.
Ziomuś, zrób mi kilofa też i idziemy kopać.
To jest mój kilo. Tego,
Jeśli jesteście ciekawi, czy pojawią się może w przyszłości więcej takich filmików, może się pojawią, jeśli wam się spodobają. Coś postanowimy się grać z większą ilością ludzi niż tylko we dwóch, może tak, nie wiem. By P L, nie, może Elo, Elo, Melo wejdzie, jeszcze Mikomer, co?
Nie wiem.
Albo Mixero.
Nie wiem.
Chuj by ich tam wiedział. Dobra.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia. Zrób mi kilofa.
No to masz kilo i kowi rób.
Dzięki ziomek, jedno żelazo mi zostawiłeś.
<laughs>
Ty jest zajebisty.
O, to masz żelazo drewno. O, mam jedno żelazo. O, prawie.
No to przepal. Do piecyka, kurwa, ale już. Fuck, ja będzie kilof. Eee. Kurde, ej, ziom...
Jakby co robię kunia.
Ja tak właśnie myślę. Zrobię sobie jakieś intro fajne, czy nie?
No, rób.
Ale takie wiesz, takie intro takie, takie mega mega, czy takie intro zwyczajne jak na przykład Enzima?
Nie wiem, znaczy w sumie Enzy ma fajne takie. Takie ty, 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 ty takie, na, na, najlepsze jest takie, to, jak jest po to takie linie, takie ty, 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 ty.
No więc właśnie.
Nie wiem. Ja się nie wiem. Znaczy ja intro raz zrobiłem, ale najlepsze to mi nie wyszło.
Ty, ty, ty nigdy intro nie zrobiłeś.
Zrobiłem. Ale nie na YouTube, robiłem y, poradnikiem, ale najlepsze to mi intro nie wyszło.
Kurde, ucho mi się zatkało, ziomek.
<laughs> Debil.
No serio, ty tam... Kurde. Fuck, pieprzone ucho. Je- Dobra, dobra ludzie. Mm, ile masz w ogóle? Co wam dropi coś żelazo zauważyłem.
Ej, troll! A nie ładnie dropi. Ej, ja, ej, dobra. Ej, bo mi skrzynka nie dropa, ej, a skrzynki powinny dropić właśnie.
Dobra. No więc właśnie, złoto jakieś, ale inne gówno co?
Ale... Nie, złota akurat nie ma, ale tylko żelazo. Ej, nie no, bo...
Ej, takie jabłka zawsze dropuję, pamiętam.
No, albo, żelazo, ale to jest takie coś, że moim zdaniem to jest w bezpiecznych miejscach ten.
Losowe miejsca nie tam. Ej, ziom, ej, dobra, skrzynka dropa.
Albo ile się klocków. O. Aha.
Ej, ziomuś, a powiedz byś. Co, obe, um, byłeś chętny obejrzenia może na jakiejś serii, nie wiem, na przykład The Walking Dead na moim kanale?
Ja?
No nie, czy by takie seria mogła się przydać jakaś The Walking Dead?
Ja wiem.
Idę po ciebie, gotku.
Ziomuj, na serio od niego się kopiesz?
No, o, orąbię go.
Orąbię go, a zaraz wpadnie tutaj z ekipą i nas zabiją.
O nie, no, no ciekawe jak.
Lawa, mistrzu, lawa. Dobra, robię, robię zbroję.
Ej, spada, ja robię zbroję.
Oto zrobię tylko.
Nie, ja robię zbroję. No. Nie, dobra.
Ziomuś.
No, no.
Masz, masz cyckochron. Chodź tu. Cyckochron jest twój.
Oddawaj mój... Dobra. No, oddawaj mój cycko ty cycku jeden.
Ty go masz, nie kłam.
Ty rąbany cycku, ty. Ej, ej, dawaj mi pochodnie, pochodnie mi dawaj.
Ile jest spodni?
Jedną, dwie. Od razu.
Dam, dam ci zero. Masz.
Mhm, to. Ma pochodnie? O, to pochodnie.
Nie, wiesz, nie dałem ci, bo jesteś tępym gnojem, który kradnie ludziom genitalia.
Ej, bo tam są czerwoni!
Jak nie mogą być czerwoni?
Tam są czerwoni!
No aha, bo my jesteśmy chyba przy murach blisko. Ej, ziomuś, ja bym lepiej to zabudował. Jak się nas dokopią?
Ha! Kit z tym idę jolo.
Pozdrówcie YouTube, napiszę.
I tu, i tu.
Pozdrówcie YouTube'a. Yellow w M C Gargamel.
Ale nie, napisałeś bosko.
Zamknij ryj. Mam dysleksję. Ja do tego nie mam.
Nie.
Pozdrówcie YouTube'a, nikt nie pisze pozdrówcie.
No bo nikt cię nie zna. Ja by tak S K K F tu przyszedł, albo nie, no dobra. S K K F, Pingwin, bo ma osiemset wyświetleń, takie coś. Pisz, ten, pozdrówcie osiemset tysięcy, osiemdziesiąt, dobra, no osiemset tysięcy.
osiemset wyświetleń. No.
osiemset dwadzieścia pięć i coś.
Takie wiesz, takie pozdrówcie YouTube'a, miliony komentarzy, miliony z tych pierdolonych, kurde, to jest. Na czacie. Pozdrawiamy YouTube'a, pozdrawiamy YouTube'a.
Co?
Też kiedyś będę taki sławny. Nie śmiej się ze mnie.
Tak?
Też kiedyś będę taki sławny.
Ty nigdy nie będziesz taki sławny.
Nie wiem, wcale dzięki moim widzom. Dzięki moim widzom. Chodź na... Dam ci jajochron.
Ty jesteś głupi, po co tak głęboko się kopiesz?
Cicho bądź.
Pier... Ja pierdolę. Ja cię życiem ryzykuję, żeby dać jej ochron, masz.
O to.
Przyjdę do ziomala, <laughs> to tylko zajebać.
O, jej ochron mi dał. Orąbałem ich, orąbałem ich, orąbałem ich.
Tylko co mówiłeś?
Nic.
Czemu nie idzie do...
Węgla. Ej, czemu...
Dość mają... Ale gdzie?
Ej, czemu on kamień przepala?
Idiota. Ej, mu daję piecyki. Trollololololololo.
A i do góry. Nie, dobra, oddaj mu, oddaj mu, oddaj mu.
Trollololololololo. Trollolololololo. Kurde, wszystko mu wziąłem.
A nie znam was.
Siema.
Nara. <laughs>
<laughs>
Nara.
Mój piesek troluje takie, wiesz, takie trollololololo. Ile ma tych piecy? Ja mu wszystkie piece wziąłem.
Ojej, bo tu ciemno jak w dupie, nie, nie.
<laughs> Ja mu wszystko ten zajęło.
Tam jak są teraz wyjdziesz.
Ej, serio.
Ej, bo tu jest naprawdę ciemno. Bo tu ciemno jest.
Ten ziomuś ma śnieżki, nie?
Ej, ciekawe jak ty wyjdziesz teraz.
Idiota. Ej, ten gościu na się kopie.
O, pojawiłem się w jakimś zadupiu. A jak się do nas kopię? Kopię się...
Normalnie, to...
Co on ma?
Co za frajer?
Co? Dokopał?
Idzie do nas, idzie do ciebie, do, on idzie do ciebie, idzie.
Dokopał się? Do nas?
Nie, ale ten gnój do mnie. Nigdy nie pozwala im przejść. E, to ziomek właśnie do ciebie się kopie.
Co do mnie? O! A! I tam jest ich trzech.
Patrz w dziurę, idiota.
I co?
Ziomale, ja chcę wejść.
A może tak nie fox podniecał?
Ej, ziomuś, ja serio, oni, oni mnie tu zamknęli.
Zrobili?
Zamknęli mnie to i git. No to debile.
No i to nie, nie ma zbroi, nie?
No a ty masz?
No ja mam, zaraz. Jest! Gdyby za mną nie szedł, to by było dobrze.
Ile masz jabłek?
E, nie wiem, tego... E, zero mam.
Mamy tylko dwie minuty. Czemu skrzynki mi nie dropią?
No co za gnój?
Dupę psa.
Ludzie grifować w
Dupę. No ludzie.
No to za pedał. Nie podkopywał.
<coughs> Ej, ale nie. To było dla mnie zaskoczenie, bo ogólnie The Walls były takie, takie wiesz, nie było tej i te po boku to masz dwie minuty, takie coś, było, było, ale takie słabsze, nie? I takie coś, bo to było takie coś. Chodzimy, chodzimy, ja mówię, chodzimy, chodzimy i nagle je, takie epickie, nie? Nie gramy?
No prawda, ale to będzie jednak zjebany gameplay.
Czemu?
Do, Maksym, gdzie ty w ogóle jesteś?
Do góry.
No właśnie chyba cię zgubiłem.
O, albo na The Walls mega.
O, ale tam trzeba będzie pójść większą ekipą.
Nam. Przynajmniej jeszcze jeden.
No tak, nie wiem, może M- P L, młody P L wbije?
Albo Elo, elo, melo.
Elo, elo, Zumiloda z dwa pięćdziesiąt.
Albo ten, albo... Nie, elo, melo, elo. Ten to ma fajnego skilla. I mają podobne głosy, nie?
Powiedz mi jedno, gdzie ty jesteś?
Do góry nad tobą. M C Gargamel, mam iść pod ciebie?
Widzę, do, przypalaj żelazo.
Poważnie.
Na czym zrobimy zbroję? Geniuszu. Poczekaj, ile my w ogóle nagrywamy? E, dopiero nie wiem, no. czternaście minut.
Robię ten, y, szybko, robię... Y, butoschron, nie.
O, skrzynka dropła.
Grzybitoschron! Ej, robię grzybitoschron. Robię grzybitoschron. Ej, a... Ej, po co ty przepalasz kamień? Po co przepalasz kamień, się pytam?
Debilo kamienia nie przepalam.
Ej. A cię nie, nie my, tylko oni. Czemu oni przepalali kamień?
A to nie, to się spytaj może moich widzów.
No, bo oni będą... No, bo... Zobaczymy, ile mi tu w ogóle... Masz, grzyboschron.
Chłopie, przy, przyniosłem dwanaście żelaza.
Spoko. Ej, mam pomysł, co będzie na łeb. Jest!
Serio, skrzynka ci dropła w takim momencie?
Nie!
Dobra, robię nam... Czy możesz zjebać craftinga?
Kto?
Ty?
Kto? Jak? Jak? Jak ja?
Craftinga zajebałeś.
No nie, to jest kawał. Nie, nie rozumiem. Kto T N T wyrąbał?
Właśnie jakiś idiota.
Wiesz, że T N T przed wojną... A, dobra.
Dobra, robię nam hełm.
Pomyl... Dobra, pomyliłem się. T N T... Myślałem, że jest... jeszcze nie ma wojny, a jest wojna.
Masz głowochron.
To T N T. To jest bezmózgi schron.
<laughs> Wiem dla kogo takie coś. Dla ciebie, idealnie.
Nie, tylko dla debili. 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 Ej, bo ja nie mam mieczyka. Ludzie.
No ja właśnie robię mieczyki.
Dwa.
To dobrze dać mieczyk, bo ja mam już swój mieczyk gotowy.
To jest ham, nie.
Dla ciebie nie masz, jesteś zbyt biedny dla mnie.
Nie, to jest ham, nie, ludzie.
Jesteś zbyt wielkim... O, tu jabłko mi dałeś.
Nie, tej szybki jesteś jak pies. Ej, dobra, jesteś szybki jak mucha w smole, bo pies jest szybki.
Masz coś do psa, szmato.
No właśnie pies jest szybki, dlatego mówię. A po drugie nie chcę obrażać psa, bo psa są fajne.
<laughs> Biedny mądrzejszy od ciebie.
Chyba od ciebie.
U ciebie nawet chomik jest mądrzejszy. Ej, bo żółtych jest mało, czerwonych jest dużo.
Bo nie, nie powiedział, chciałem powiedzieć, kto od ciebie mądrzejszy, ale nie powiem. O ciebie jest mądry, o ciebie jest, sorry, o ciebie jest głupszy but. Ej, ty jesteś głupszy od buta.
Daj, chodź do góry, trzeba, trzeba pilnować tej bazy naszej.
Co? Jaki bazy? Ja to złoto muszę wykopać. Nie, do... Ej, czekaj, bo musimy to wszystko wykopać.
Chodź do góry, nie pierdol.
No lol. Ej, ej, czy tylko ja mam, miałem baga? O lol. No to.
Widzę czerwonych, czerwonych widzę.
O. No ej, no ty poszedłeś już do góry?
No i ze mną siedzę, kampię.
O tyklu.
Ale czerwoni kampią. Nie widzę, nie, dobra.
Ile masz złotych jabłek?
Jedno.
Dwa.
Co za Żyd. Gdzie mówi, bo jest czterech na raz, sześciu, na siedmiu.
Umiesz liczyć?
Czerwonych jest najwięcej do cholery.
Pod tobą! Pod tobą!
Dobra. Trzech. Jezu, tu jesteś!
Po co ty za siekierkę zrobiłeś?
Poczekaj, Maxium. Mam Jolo pomysł.
Ej, powst yy, szkło powstała i ten, nie?
Ej, wiesz, jakbyśmy mieli enchanting, to wiesz, jakbyśmy enchanting mieli do jakiego levelu?
Czerwony.
To mieczyk sobie level na ósmy. Na dwunasty na przykład. Ale wiesz, jakby się...
Czekaj, usiądę sobie inaczej, żeby lepiej mi się siedziało i możemy iść walczyć. E...
Nie, ja nie... Ja sram strachu.
Czerwonego widzę. <laughs> Ej, czerwony pedale, chodzą tu.
Sam jesteś zielony, sam jesteś zielony, gubimy.
Ej, czerwony pedałku.
Ej, bo za chwilę będzie ten.
Wiem, a my tu tylko stoimy i kampimy. Ludzie... Kurde, Dojczyk.
O, no kurde, suń się. Ej, bo ja mam, ja mam teraz lagi.
Czekaj, strzelę gnoja. Kurwa.
Ej, bo tam ktoś jeszcze jest.
Kings, kurwa.
Ej, bo z łuku strzela!
Wycofuj się.
Masz, właśnie przez okno. Kurde, bo tu idzie. Nie, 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 żartowałem.
Serio, przed oknem będziesz strzelał.
Żartowałem, spokojnie. Nie, to był tylko żart.
<laughs> Tandem.
To był żart. I tu nagle T N T. Nie no, lol. Ej, bo tu skrzy... O, do...
Pad, pa, jakie ładne miejsce do kampienia zrobiłem.
A, wkładaj mi itemy tutaj. Masz tu itemy. Jabłuszko się może przyda.
Daj mi to. Przyda się. Ej, a co ja właśnie na przykład patrz. Mógłbyś tę subskrypcję kupić za prawdziwy hajs. Na przykład wiesz, pięćdziesiąt złotych, dwa tysiące subów.
Ej, tam jest enchanting!
Gdzie?
Tam do góry! I oddaj mi mieczyk.
Ej, ale patrz, czerwoni zrobili.
To nie jest czerwony, oddaj mi mieczyk!
No idziemy, ja nie mam twojego mieczyka.
No, no tutaj wypadł!
Więc on mógł wylecieć przez to.
Tam jest!
<laughs> Jak się ruszył. Dobra, chodź, nie będziemy tak kampić jak takie debile.
Do góry, do góry. Czekaj, bo ja mam laga. Do góry, do góry. A nie, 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 do góry, do góry, nie. Nie, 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 nie. Dobra.
Daj, chodź tam.
Ja tu kampię. Ja jestem, ja nie jestem debilem, ale ja tu kampię.
Cykor, cykor, cykor.
Ja chcę przeżyć do trzeciej minuty. Ej, ty tam idziesz?
No, chyba.
Dobra. Spadł! Idę z tobą!
Pad.
Stój! Stój! Czemu byś nie powiedział, że ty idziesz? Bo bym poszedł od razu z tobą. No i dedłem.
Serio.
Nie żyję.
Właśnie do góry, dość szybko.
Bo ja będę miał enchant i będę miał całe kół enchantowane.
A więc właśnie pośpiesz się do mnie.
Ja mam sześć, szósty level, lol.
Tylko nie spadń na dół.
O, ej, bo tam ktoś jest! Ktoś tam idzie. O!
Gdzie, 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 gdzie?
Nad nami.
Weź mnie osłania, ja idę.
Nie możemy zanotować film. Dojdź, gdzie ty jesteś, dobra.
O!
Kurwa, nie strasz mnie.
Spadłbym, no idź. Ej, ej, taka, idź, bo tam jest jak mieczyk. No idź. Idź. Gapi się. No idź, bo on się gapi. No dobra, jaki debil. Spojrzał na nas i on się ten, wiesz, że... Idiota. Ja mu pokazałem, stoi. Jaki idiota, no. Ludzie. Ej, Gram, co byś zrobił, jakbyś widział, że tylko ty byś był tym czerwonym z jakim mieczykiem, poszedłbyś na niego?
No i o czym się nie mogę wejść?
Enchanting! Jak sobie... Ej! Na pierwszy level, na pierwszy level.
Ej, nas tylko tu dwóch zostało. Poczekaj, co oni tu... Fuck. Co oni tu napisali? Pao, najlepszy z okazji Dnia Kobiet. Od Oskarka, pan. Pozdrowienia dla Oskarka oczywiście. A, a jak tu teraz wejdą, mnie zabiją.
Całe kół ochrona jeden, ludzie. No.
Ochrona jeden, ładnie.
I o, mieczyk jaki masz, ostrość jeden.
Też. Wszystko ładnie, ty kurde! Je, pół paska brakuje, miałem całe kół.
Ja mam całe kół i ochrona jeden na ty.
Ja prawie całe kół, ochrona jeden i tylko buzików nie mam.
Ja mam całe kół ochrona. Ej, ludzie, trzeba to pilnować. Ej, ile jest tych? O kurde. Ej, bo za czterdzieści sekund.
Nas tylko dwóch zostało. Ziomuś, miło bo cię znać.
czterdzieści sekund. Ja mam trzy. O, dwa.
Czemu żółci zawsze przegrywają?
Ej, bo to jest tylko... Ej, ej, Gargamel, my się chowamy i potem jak będzie mało ludzi, to wychodzimy na... Spoko?
Ej, dobra taktyka, dobra taktyka, niech sami się wybiją. A my podlecimy we dwóch do jednego, co?
Nie. No, w sumie. Ja ostatnio ogarnąłem dwóch za jednym zamachem, bo miałem dwa złote jabłka, ale ogarnąłem.
Pa, maksimum kości, panowie, maksimum kości, o kurwa.
Ale miałem ostrość dwa, bo wtedy mnie nie chcę...
Nie, nie, nie wlatuj.
Na shift, na shift.
Czemu tam jest tylu czerwonych?
What the fuck?
Ja się napierdalają.
To jest na shift? O kurde. A to śmiesznie wygląda. Oni się, oni walczą, a my tu... Bo ma diaks! Ej, bo na mnie się gapi, nie? Ze mną! O lol. O lol.
Ej, dojdzie, mamy, mamy szansę to wygrać.
No wiesz, z taką taktyką.
<laughs> To tylko debili.
Jest tylko dwóch! Leją się!
<laughs> Zajebiście. Kurwa.
A, zgubiłem mieczyk! A nie, dobra, to na chwilę.
Się pizgają.
Mm, no. Ej, bo mnie...
Ładość nie podchodź.
Bo mnie z łuku ściśnie.
Jak się zabiją się samemu na koło. Nie podchodź, dojdź.
O. O. On jak sobie mieczyk! Odrzut jeden!
Dobra, jeden umarł. Został jeden. Został tylko jeden, widzisz to? Żółci górą, panowie.
Czekaj, stój, stój, ja chcę go zobaczyć, jaki odrzut jeden jest. Ej, co jest lepszy odrzut jeden?
Czemu tylko z łuku strzela? Ej, gdzie on jest? Kurwa, Maksimum pomocy.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Kurde.
Dedłem! Nie.
No fuck! On ma mało H P.
Wygrałem!
<laughs> Jest jeszcze w walce.
A. Ej, Gargamel, ja nie rozumiem, ja miałem pięć serduszek. No.
We, fuck ja, wygraliśmy. I to się nagrywa, widzowie, kochani, Gra Mistrzów. Dobra. Czyli tak, na zakończenie odcinka, widzicie, jednak nie jesteśmy tak słabi P V P. Udało nam się wygrać. Nasza drużyna dzięki nam wygrała, więc jakby mam to powiedzieć. Do widzenia. D-, jeśli podobało się, oczywiście łapka w grę, komentarz, subskrypcja. Będę wdzięczny, więc do zobaczenia, bye, Maxium. Chyba Maxium gdzieś po las. Maxium, pożegnaj się.
Na razie elopa, sorki.
Narka, ziomalki.